Nie macie żadnych teraz zmartwień. Wasz okręt życia płynie do przodu. Patrzycie w przyszłość. Ona jawi się piękna. Macie piękne plany na przyszłość. Tylko jesteście w tych planach zbyt poważni. Nie zauważacie piękna rzeczywistości tu i teraz. Tak bardzo jesteście skupieni na tym, co będzie kiedyś, że życie umyka wam tu i teraz. Radość wam umyka. Przyroda, piękno tego miejsca. Dużo ego jest w was. Wielka siła przebicia. Indywidualność. Macie wielką siłę. Inni was podziwiają, dla was pracują. Tylko że to ego przysłania wam waszą głębię, waszą duszę, waszą wewnętrzną prawdę. Jest to zły czas, by iść do urzędu i próbować coś załatwić. Jest to zły czas, by kogoś o coś prosić, ponieważ nie będzie tutaj pozytywnej reakcji, pozytywnej odpowiedzi, nie będzie zgody na wasze prośby. Także jakieś sprawy mogą tutaj się przewlekać. Musicie dać więcej czasu. Więcej czasu urzędom, osobom, od których czegoś chcecie. Dajcie im więcej czasu. Bądźcie cierpliwi. Wasze prośby związane są z waszym wielkim przedsięwzięciem. Możecie budować dom, osiedle, biznes. Coś wielkiego tutaj tworzycie. Popatrzcie, wysokie stanowisko, zarządzanie innymi, te drogie stroje. Jak ten egoista jesteście ponad innymi, coś wielkiego, ziemskiego tworzycie. Wielki sukces tutaj osiągniecie. To jest jedność, to jest źródło, drzewo życia, więc nie ma innej opcji dla was, jak tylko osiągnięcie sukcesu w każdej dziedzinie życia, jakiej tylko się podejmiecie. Ale jest tutaj taka przestroga, bo jeżeli będziecie działać razem, w zespołach, grupach będziecie tworzyć jedność, przecież drzewo życia to jest jedność, to w tej jedności faktycznie zdobędziecie wszystko, czego tylko pragniecie, ale indywidualnie, jako pojedynczy egoista, tutaj sukcesów finansowych przynajmniej zdobyć nie będziecie w stanie. Więc w grupie, w zespole wielkie sukcesy w działaniu, ale w pojedynkę tutaj są straty.